Chyba pani chce płacić.
Ładne są, weźmy.
Sebastian. W życiu tego nie było.
Co? No my
Pan
my już tego w domu mamy tyle nawalone.
Dawaj później zrobimy tylko. Pojebał się? Dawaj. Fałcie. No Fałcie chciał zrobić, to nie chciał. Serio? Romanowski chciał drugiego.
Mama, czekaj.
Cześć, witam na kanale. Ostatnio były zakupy na moim kanale z Tediego. Wyprzedaż, tak jak mówiłam, trwa do końca stycznia. Wczoraj poszłam tak po prostu na chwilę, weszłam do sklepu też, zobaczyć, co tam ciekawego, czy coś jeszcze jest. Ogólnie towar już nie jest dokładany. Jest ze mną tutaj Kinusia, mi pomoże. To Wam pokażemy, co jeszcze mi się udało y, tam wyszukać, czego nie zauważyłam wcześniej. Pojawiły się już dekoracje wielkanocne, które Wam tutaj w tym filmie też y, zaprezentuję. Krótki film wstawię, do tego dołączę. A teraz Wam pokażę to, co jeszcze tam właśnie z tych świątecznych rzeczy. Sowy to akurat są jesienna kolekcja, ale zobaczcie to. Takie za chwilę będziemy mieć walentynki. O, tu nam Kinusia zaprezentuje, jak one tu świecą. Patrzcie, serduszka takie super LEDowe. Ciepły, biały. I drugie.
Tylko że nam mi tak słabo.
Tak, bo tutaj już pewnie od tego sprawdzania w sklepie bateria się zużyła. <clears throat> Zakupimy nowe i wymienimy. Nie?
Tak.
No ale w każdym bądź razie piętnaście złotych normalnie, minus ten rabat, który tam świąteczny jest.
To wyszły to po pięć złotych takie serduszka, no to. A za chwilę walentynki. Będziemy mogli sobie fajnie w pokoju udekorować ciepły, biały, światło ciepły, biały. Także tak to wyglądają te serduszka. I one można na okno, można na, na ścianę, można też na drzwi.
Można na drzwi.
No i co jeszcze? I mamy jeszcze sówki. To są takie sówki z tej kolekcji jesiennej. O, tu mam, bo wzięłam dwa opakowania. Tak, one.
No, można zrobić jasno lub średnio.
Tak. Tu mam paragon. O, zobaczcie. Tak te sowy wyglądają. Normalna cena jest piętnaście złotych.
A tak świeci.
To jest wyprzedaż jesienna siedem pięćdziesiąt. O, a tak te sowy świecą. Super też. O, zobaczcie, takie ciepłe. Też fajnie. Tych światełek jest dwadzieścia lampek LEDowych. No i tak to wygląda. No, oczywiście yy, dwie baterie. Baterie nie są dołączone do yy, towaru. Tak jak większość, no większość lampek, która jest, yy, to, to też właśnie nie ma. Nie, ale to akurat serduszka LEDowe miały światełka.
Tylko że jedno.
Dwie.
Te tu miały, a ten...
Tutaj, tutaj są, tak, ale te no już się nie świeciły. Wczoraj kupiliśmy, kupiłam, tak, wczoraj kupiłam. To są na dwie baterie. I tutaj już te, te czarne zostało zmienione, tak, dlatego tak ładniej,
A jak, a jak razem świecą, to ładnie tak.
no super wyglądają. Tylko że trzeba, o, no, no i tak to wygląda.
Tak ładnie wygląda wszystko, jak się świeci.
Także wyprzedaż cały czas tam w tym sklepie trwa. Jak coś znajdę znowu fajnego, to Wam pokażę. Wiem, że tych sklepów w Polsce jest bardzo mało. sto trzydzieści pięć albo sto trzydzieści siedem. Ale jak ktoś ma, to naprawdę warto tam sobie zajrzeć, zobaczyć. Dla osób, które lubią właśnie jakieś takie dekoracje sobie zrobić. Nie każdy lubi takie różne dekoracje robić na, w mieszkaniu, czy też miejscem. Nie każdy dysponuje takim. No u nas czasami to jest więcej tego wszystkiego pokupowane niż miejsca, żeby gdzieś to poukładać. Ok. Także tak to moje zakupy wczorajsze na szybko wyglądają. Dziękuję, że obejrzeliście. I jeżeli się podobało, będzie mi miło, jak zostawicie komentarz, subskrypcję, kto jeszcze nie dał. No i co? Do następnego. Chyba przerzucę się na razie na takie vlogi zakupowe. Dziękuję. Cześć!
Cześć!